To już drugi raz wspominasz o takiej sytuacji, że dbanie o własne zdrowie trochę się sprzecza z życiem społecznym. Czy w takim razie trudno powiązać biohacking i życie społeczne?
Nie, znaczy w jednej teorii tak, ale dla mnie, tak jak wspomniałem wcześniej, zdecydowanie ważniejszy jest ten aspekt społeczny niż dbanie o to, żeby nie zjeść czegoś tam o którejś konkretnej godzinie. Jeżeli to jest oczywiście w ramach zdrowej jakichś tam granic, tak? No bo jeżeli wychodzimy codziennie ze znajomymi z osiedla na piwo, czy tam na jakieś pizzę, czy coś, no to wiadomo, że to nie będzie zdrowe. Ale jeżeli raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu spotykamy się ze znajomymi, to wsparcie społeczne, rozmowy, zrelaksowanie się jest dużo ważniejsze dla naszego zdrowia i to w ogóle z badań wynika, ale z mojego przykładu to też jest jedna z rzeczy, która jest dla mnie pewnie pod względem zdrowia w ogóle najważniejsza, ten aspekt wsparcia społecznego i gdzieś tam, gdy tego wsparcia społecznego nie było, no to wiem, że to jest coś, czego też nie da się przełożyć na nic innego. Zdrowy sen, dieta, nie wiem, aktywność fizyczna nie zastąpi nam kontaktu z ludźmi. No najprościej jest mówić o wsparciu społecznym, po angielsku to mówi się jakieś tam relationships, tak, czy po prostu, no nie wiem, związki, relacje z ludźmi, tego nie da się zastąpić, więc jeżeli nasze założenia, powiedzmy dietetyczne, czy jakieś inne powodują to, że nie mamy kontaktu z ludźmi, nie mamy tego wsparcia społecznego, no to jest to duży problem. Z jednej strony dbamy o swoje zdrowie pod względem dietetycznym, ale pod względem takim, powiedzmy, mentalnym, z czasem przyniesie nam to też problemy i są osoby, które tego kontaktu potrzebują więcej, są osoby, które potrzebują tego kontaktu mniej, wiadomo, to jest oczywiste, ale ten kontakt jest niezbędny dla każdego i w ogóle taką jedną z najważniejszych, najgorszych metod tortur tak naprawdę jest izolacja. Jeżeli nie mamy kontaktu z ludźmi, no to jest to jedna z najgorszych rzeczy dla naszego zdrowia mentalnego. Wyjątkiem mogą być osoby, które mają bardzo duże problemy zdrowotne, na przykład ktoś ma celiakię, tak? No to on glutenu nie może jeść, nie ma tutaj opcji, żeby ten gluten gdzieś tam wychodzić na pizzę i jeść pizzę z glutenem, tak? Ale teraz na przykład nie ma problemu, żeby wybierać alternatywy bezglutenowe. Tak samo, jeżeli ktoś ma jakieś problemy, nie wiem, z IBS-em, czy z jakimiś problemami ogólnie zdrowotnymi, poważnymi, chorobami zdrowotnymi, to być może wtedy podczas wychodzenia ze znajomymi unikanie całkowite alkoholu czy pewnych rzeczy, w ogóle jedzenia, może być konieczne, żeby to zdrowie zachować, tak? I wtedy rzeczywiście możemy robić tak, że wychodzimy ze znajomymi i nie jemy z nimi tych potraw, czy czegoś tam unikamy, ale wtedy no, też jest kwestia do, powiedzmy, takiego dogadania, że wiemy, że mamy jakieś tam problemy zdrowotne i żeby też nie było takiej presji, bo to też jest z drugiej strony taka często, nieczęsto, w zależności od tego, w jakim środowisku się obracamy, ale jeżeli jest na przykład wychodzimy ze znajomymi z pracy, czy z jakąś tam większą grupą osób, którzy nie są naszymi przyjaciółmi i mamy jakieś problemy zdrowotne, czy jakieś rzeczy, które nie pozwalają nam, powiedzmy, jeść wszystkiego, czy mamy jakieś tam ograniczenia w diecie, czy w czymkolwiek, no to nie będziemy każdemu tłumaczyć, że o, mam na przykład, nie wiem, jakąś tam chorobę i nie mogę tego jeść, tylko wtedy nie chcemy o tym mówić, a inne osoby mogą nas namawiać, tak? Najsłynniejsze jest to, czy ze mną się nie napijesz, tak? Więc też jakaś tam asertywność i dbanie o to z jednej strony może być stresem też, bo to jest często stresor, ale z drugiej strony warto o to dbać, żeby tę asertywność sobie wyrobić i żeby móc wychodzić właśnie nawet w takich sytuacjach z ludźmi, mieć ten kontakt i w jakiś tam sposób po prostu odmawiać tych rzeczy, których na przykład nie możemy zrobić. Ale znowu, jeżeli ktoś jest zdrowy i naprawdę nie ma jakichś mocnych wskazań, to często zjedzenie tej pizzy na przykład raz w tygodniu będzie miało lepszy efekt dla naszej głowy, dla naszego zdrowia, niż to, że siedzimy po prostu i no, siedzimy niezadowoleni tak naprawdę my i wszyscy inni, że nie zjedliśmy tej pizzy, a tak naprawdę nie było ku temu mocnych wskazań. Więc to jest oczywiście kwestia do ustalenia indywidualnego, ale o ten aspekt społeczny to trzeba zadbać i to jest też, no to jest rzecz, którą często ciężko jest też polecić, no bo jak można powiedzieć komuś, zdobądź sobie znajomych, czy zdobądź sobie przyjaciół, czy tam, nie wiem, zadbaj o jakieś tam kontakty. Nie ma takiego jednoznacznego zalecenia i też jak to określić, ile razy w tygodniu i tak dalej, ale jest to na pewno jeden z najważniejszych aspektów w ogóle dla zdrowia. Zdecydowanie jeden z najważniejszych.
Ja myślę, że trzeba tutaj zachować balans, bo może dojść do sytuacji, w której aspekty społeczne staną się wymówką, żeby sobie odpuścić w jakiejś kwestii. I myślę, że tak właśnie jest z alkoholem. Tak nie picie w towarzystwie osób pijących nie jest aż takim dużym problemem momentami, a jednak już to może się stać taką wymówką. Czy wiesz, o co mi chodzi?
Tak, jak najbardziej, no bo tutaj to w ogóle bardzo dużo zależy też od tego, w jakim gronie, jakie grono znajomych mamy. Moi przyjaciele praktycznie wszyscy są powiedzmy z grona dietetyki czy fitnessu, w jakimś tam stopniu się po prostu przez to poznaliśmy. Raczej nie siedzą w branży, nie są dietetykami, tylko po prostu w jakiś sposób powiedzmy stąd mnie poznali, czy mamy jakieś takie wspólne zainteresowania i na przykład praktycznie z moich znajomych nikt nie pije, naprawdę to są pojedyncze wyjątki i wielu moich znajomych przyjaciół odżywia się <laughs> bardziej zdrowo ode mnie i wręcz ja się czuję tak jako taki, wiesz, ostracyzmowany społecznie, że po prostu ja jem coś powiedzmy niekoniecznie zdrowego, a oni jedzą jakąś tam powiedzmy tą przysłowiową owsiankę czy cokolwiek i tak patrzą na mnie dziwnie, więc zależy to też oczywiście od tego, jaki mamy krąg znajomych. Jeżeli na przykład na szkoleniach dietetycznych czy gdzieś tam w kręgu dietetycznym poznajemy właśnie swoich przyjaciół, no to bardzo często będzie tak, że te zainteresowania będą podobne i na przykład te osoby też będą regularnie trenować i tak dalej, i tak dalej, co jest fajne dla motywacji, powiedzmy tak zwanej motywacji do tego, żeby regularnie trenować, bo jeżeli nikt z naszych przyjaciół, znajomych nie trenuje, to znowu może to wpływać na to, że mamy powiedzmy mniejszy bodziec do tego, żeby gdzieś tam trenować. A jeżeli mamy takich znajomych, z którymi możemy razem pójść na trening, czy podzielić się swoimi jakimiś tam efektami treningowymi, czy coś, no to też wpływa to na jakąś tam motywację. Tutaj najlepszym przykładem są sporty drużynowe, gdzie powiedzmy, że na przykład w koszykówkę no potrzeba no minimum 8 osób, żeby grać, no dobra, 6 osób, tak, żeby gdzieś tam powiedzmy 3 na 3 grać, więc musimy się w pewnym stopniu dostosować do innych osób i jest troszeczkę powiedzmy taka presja, że jak już ustaliliśmy, że gramy na przykład w niedzielę wieczorem, no to jeżeli nic takiego nieznaczącego nam nie wypadło, że na przykład nam się nie chce, no to raczej jedziemy na ten trening chociażby z tego względu, żeby inne osoby też mogły zagrać, bo na przykład jeżeli my jesteśmy tą szóstą osobą i odmówimy, bo nam się nie chce, no to 5 osób tak naprawdę nie gra przez nas, tak? Więc jeżeli nie mamy jakichś tam mniejszych powodów, no to raczej idziemy na trening. Więc to jest też taki aspekt, że możemy w ten sposób, powiedzmy, się motywować. I tutaj też szukanie, jeżeli mamy jakiś ulubiony sport, szukanie osób, które na przykład na grupach na Facebooku czy gdziekolwiek, które tym sportem się interesują, jest też świetną metodą, bo uważam, że w ten sposób jest najłatwiej znaleźć dużo nawet większych pasjonatów niż my w danym sporcie i wtedy na przykład jeżeli chcemy grać w kosza czy w cokolwiek, to bez problemu też takie osoby znajdziemy, które regularnie to robią i na przykład też nas w jakimś tam stopniu poduczą, zmotywują i tak dalej. Więc to jest też mega ważne.
Mhm. Zmiana środowiska i ogólnie krągu osób, którymi się otaczamy, jest właśnie najprostszą metodą, żeby zmienić samego siebie, swoje nawyki i tak dalej. To był tylko przedsmak, a premiera całej rozmowy już od piątku dostępna na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do tego miejsca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. I dodatkowo wspierasz cały projekt darmowych rozmów najwyższej jakości oraz moje morale. Zostaw jeszcze subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. Cześć!